Siema, tutaj Liszu, Żeną Bezi, O K S, który jest na Discordzie, który pisze, potem, nie wiem, jakby, roz...
Nie ma.
to jest przygoda, jak mieliście, tu były trzy streamy, to normalny odcinek, Ro- próbujemy przejść przez parasitami, nadal to samo jak streamy, jak słyszę przeciw, to trudno. Zrobiłem dodatkowe kury. Moja mała plantacja skóry się rośnie. I znowu, i nie.
A, to jest fajne, bo jak masz tą mapkę i klikasz tab, to ci pokazuje położenie mobów i możesz sobie sprawdzać, czy są owce.
Tak.
O, widzę owce.
Widzisz owce?
Chyba, albo to kurczak, już nie wiem.
Ha, bo parasajta. A nie, bo by pisał. Ale parasajty mogą się zmienić zwierzęta.
No tak, ale i tak wypada ci z nich ten, wełna. Nieraz. Widzę stado owiec.
Nie wiem.
Zabiję ich jak najwięcej mogę.
Jednak to jest normalny odcinek, który będzie trwać.
Stary, mam jedną wełnę.
Dobrze, a musisz zrobić na pięć osób.
Na razie wezmę, zrobię jedno łóżko, że można było sobie spawn point po prostu ustawić.
A przecież to jeden dwanaście, więc musisz, jak pójdzie spać, to jest spawn point. Pamiętasz?
Teraz już pamiętam.
Tak, widzę, tu się nic prawie nie będzie dziać. Doradzam wszystkich, wszystkich szybki powrót do bazy. Słońce zachodzi.
O Jezu. Uciekam. Zabiłbym jeszcze jedną owcę, żeby chociaż na dwa łóżka.
Tak? Przyjaciel ma rację, odradzanie, zostawienie poza domem jest bardzo surowo, niebezpiecznie, a wręcz zakazujemy zostać w nocy, ponieważ może szybko umrzeć. Dziękuję, do widzenia. Powrócę.
Boję się, że nie dobiję.
No.
O już, już się. Boże.
Jeśli spotkałeś Endermana, lepiej nie wracaj do domu.
Jeśli ktoś ma Endermana, jest zakaz wejścia do domu, bo on się teleportuje i może się tepnąć prosto w ciebie i będzie walka w domu.
Wiecie co, ja idę na małe Z W.
I tak będziesz umierać.
Tak, ale idę na małe Z W, tak dwie minutki, zaraz wracam.
Ścinam drzewo dla towarzysza, żeby... żeby miał chałupę. W tych odcinkach będziemy tylko próba przetrwania. To jest jedyny nasz cel. Więc zapraszam do lajkowania, komentowania. Polecam komentowania, lajkowania, subskrybowania i dzwoneczek. To nic nie kosztuje. A jak coś wam się nie poda, możecie każdy film odsubskrybować, oglądać albo subskrypcji.
Wróciłem.
Witam.
Dobra.
Bezi, możesz na przykład, nie wiem, coś powiedzieć dla widzów. Co by mogli zrobić.
Y, y, oczywiście by mogli zasubskrybować kanał i nie wiem, co jeszcze by mogli zrobić, pisać komentarze i hmm. No i oglądać do końca.
Mogą napisać, żeby napisać co komentarze, żeby, nie wiem, spróbować. <laughs> Może w komentarzu wysyłać propozycję jakiegoś wyzwania czy coś.
No, ewentualnie coś takiego można zrobić. Chociaż myślę, że na razie przeżycie tutaj to jest duże wyzwanie.
Będą live'y wtedy, kiedy może nie będzie ścinać, czyli nie wiem kiedy. Polecam oczywiście do subskrybowania, to nic nie kosztuje. A jak mówiłem, mm, jak mówiłem wcześniej, to nic nie kosztuje, a jeśli filmy się nie spodobają, no to mogą odsubskrybować.
Oczywiście też polecamy wchodzenie do kanału Gamer. Jak to miało?
Gregor Gamer?
Gregory Gamer.
No.
No od niego nagry- z nim nagrywam pięć miesięcy temu. Ale to też jest ważne.
No. Teraz można trochę częściej, zaraz że wakacje się zaczynają, to będzie można częściej nagrywać.
Ja. Możemy to znać, jeśli chcielibyście, nie wiem, mm, Garry's Moda bym nagrał jakieś, mm, nie wiem, T T T czy co, to proszę pisać. A w następnym odcinku w sumie, mm, czwartym, piątym odcinku tak, tego sam, tej gry będzie to samo, czyli próbowania przetrwania przez takimi pasożytami, które no nie są łatwymi, bo oni potrafią jednym uderzeniem siedem serduszek zrobić.
Jakby to, to specjalnie się utopiłem, aby wydostać się na powierzchnię, bo gdzieś w jakiejś jaskinie się schowałem przed tym.
Oczywiście jakiś miły komentarz, a nie jakieś obrazanie. Obrazać, obrazanie możecie się w Sejmie, tam gdzie polityka.
No.
A tutaj to bez obrażenia, bo nie jesteśmy politykami.
Takie komentarze będą usuwane.
Takie komentarze będą usuwane, dokładnie jak mówi Grzegorz Gregory Gamer. W sumie jak...
Już tutaj moderator zadziała.
No tak, jak mówię, Gregory Gamer to jest moderatorem, tak jak jego brat. Czyli niemiłe komentarze będą usuwane. Ta taktyczny użytkownik, który to napisał, pewnie dostanie jakiegoś bana napisał pisanie na ile dni. Czy coś. Nie jesteśmy na dworze, albo nie jesteśmy w wojnie, żeby się obrażać.
Dobrze, mówię, co nie.
No, dokładnie.
A hej, hejtownicy niech se spalą.
Dobra, płynę.
Będę trzeba robić sport. Jakby wam to nie przeszkadza, co nie, widzowie? Jak mówiłem, O K S po prostu tak ma. Siema tutaj, Liszu, czy coś. Mm. Jak mówiłem, to jest bardzo niebezpieczny port, bo mod... Po... Tak, gramy na modzie. Na modach, dosłownie, można powiedzieć. Jakby to powiedzieć, jest bardzo niebezpieczny modzie, ponieważ Gregory Gamer Tibezi wie, o co mi chodzi.
No. O, już się powoli dzień robi.
Ja nie wiem, czy jest dzień, czy noc, bo mam teksturpaka, jak widać. A takim jest możesz stworzyć.
Yy, wiem, wiem, wiem. Masz może jakąś skórę? Tak się spytam.
Nie. Oj, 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 o nie, nie, nie.
Idę na szybko zrobić miecz i...
Zobaczę, jak y, towarzyszowi idzie most, budowa mostu. No ładnie. Jest jak idzie się na spawna. No. Tam jest. Ok.
Musimy znaleźć owce. To jest teraz jedna z najważniejszych rzeczy w sumie.
Co mnie pychasz? Mam przedmioty pójść odzyskać. Mam itemy odzyskać? Jakie?
Twoje?
Ale zapewne już zniknę. A nie, on dopiero zginął, to może nie zniknął, ale...
Ja twoje odzyskam.
A wiesz, jaki mod by się tu przydał?
A, on sobie odzyska, dobra. Kto?
Wiesz, jaki mod by się przydał?
Jaki?
Że jak ktoś ginie, to się grób pojawia. Żeby te itemy nie znikały.
Ja chciałem moda, żeby przykładowo... Dobrze, czyli ok... Ale od szkie... jeśli szkielet cię zabija, to nie zmienia się. Ale mamy most, który łączy się z e, tym. Wyspą, więc no. O Jezu, tu są dwa endermany.
Dobra wiadomość, mam materiały na dwa łóżka. Wracam do bazy.
Na dwa łóżka. Ile jest nas? Chcę przypomnieć?
Trzech, tak, ale na razie ten, na, na razie po prostu...
Na razie trzech, potem będzie nas pięciu widzowie, tylko zaczekamy.
Tak, tylko wolę z tym wrócić, żeby mi się zaraz coś nie zrespiło i... No, bo będzie nieprzyjemnie.
Tak, taki mały spoiler, bo tak, nas będzie pięciu na razie. Będzie, tylko że na razie nas jest trzech. W piątym odcinku, może w tym odcinku jeszcze na razie będą sami będziemy. Trzech. Może potem dołączą. Kolejna kura się łączy ze sobą, miłości.
O Jezu! Dziesięciu ich stoi obok siebie.
Good luck. Powodzenia.
Dobra, chyba mnie już nie gonią.
Nie wiadomo jeszcze.
Dobra, jestem przy moście. Jest tu... O, drabinka nie jest dokończona. A nie, jest. Można wskoczyć?
Nie jest. Ma, ale masz łódkę, masz łódkę.
Dobra, płynę.
Twoją. Tutaj.
Właśnie. Faktycznie.
Musimy, bo robi sport.
Dobra. Jestem w bazie.
A ja nie wiem, zbieram jajka, żeby zrobić więcej, żeby mieć w przyszłości więcej kuraków może? W sumie zbierasz jajka, żeby mieć więcej kur, to jest dobry plan, co nie?
Macie jakiś piecyk? Macie piecyki.
Mam aż dwa.
Dobra, włożę jedzenie.
Dobre pla-, pop, zobacz, jaką mamy piękną kuraki, dużo kurów.
Już, już tylko postawię te łóżka.
Dlaczego mamy płotkowe szyby? Ponieważ jest taniej. I lepiej kompozituje się. Wiem, mi to wygląda jak więzienie, ale... Wiesz, co mi to przypomina? Te domki?
Yy, no co to?
Trochę nie wiem czemu, ale Dead Island, jak to zaczyna się gra.
No, nie wiem, nie gra.
Później.
Okej, ogólnie masz na razie łóżko. Postaw sobie gdzieś. Yy, jeszcze zaraz pójdę po drugie w następnej. Teraz się chyba noc zaraz będzie robić.
Mogę postawić pod schodami jak ty.
No możesz.
Tylko będę wejdę pewnie w schodek, albo jak stanę, to popchnę ciebie.
Może.
Ale piękna, te zainfikowane mięso jest przydatne. W sumie przy...
Tak, z niego można zrobić broń i tak dalej, już widziałem.
Za-, e, pszenicę chowamy, mogę zrobić chleb.
Okej.
Jeszcze mamy marchewki.
A i jeszcze tu się mięso piecze w piecyku.
No tu mamy jedzonko. Chcę zobaczyć, ile mamy kur pięknych.
Już, już.
Patrz, jaka piękna armia.
Oj, nie ma nowej, dobra. Ło.
Dlatego ja zbieram jajka. Ja mam, e, jak mamy jednej skrzynce, co nie, tam gdzie mamy żarcie, co nie, to ja tam zostawiłem jajka. Mamy jedenaście jajek, ja zbieram na...
O...
Ja zbieram na przyszłość, wiesz coś, ce, wiesz czemu?
Czemu?
Jeśli nie będzie zwie-, jak zabiją nam wszystkie zwierzęta i nie będziemy mieć, to będę mieć jajka na przyszłość, żeby za-, zakluć jeszcze.
Dobra, ogółem po postawiłem nam dywaniki, że można było wskoczyć tutaj, a zwierzęta nie, nie będą mogły uciec. A ty możesz na nie wskoczyć i...
Czekaj. A napra-, o, tego nie wiedziałem. A tu nie polecam!
Żeby, <laughs> żeby furtki nie szukać po prostu. Bo albo jak cię coś goni, możesz się ukryć i to coś nie przeskoczy tędy. Tylko gracz może.
Nie, słuchaj, ja tego nigdy nie używałem.
Więc... Ja, ja się o tym niedawno dowiedziałem właśnie też.
Ale mamy przynajmniej wspólny węgiel, mamy, więc no.
No. Ja sobie teraz zrobię jakiś fajny mieczyk.
Wszystko mamy wspólne tutaj. No, ja jestem farmerem. Farmer! Liszu! Dokładnie, Krystian. <laughs> Jestem przez... Widzowie, pod komentarzami proszę pis... Nie zrobię agenty, ale proszę pod komentarzem napisać, czy mam nagrywać z kamerką, czy nie.
No, myślę, że oglądalność by wzrosła, jakby się nagrywał z kamerką, tak szczerze.
Napisać, czy kamerka, czy nie. Nawet do ciebie dotyczy Gre-, Grzegorz.
No ja z chęcią napiszę.
No, potem Tomek jeszcze, żeby było. Żeby ktoś napisał, czy kamerka, czy nie. Bo jak byłoby kamerką, proszę bardzo. By poszedł do góry wyświetlenia. Co nie? Ale proszę napisać, czy kamerką, czy nie.
Patrz, co mam.
Co to jest halberdier? Czy to jest taka włócznia? Ej, zrobiłem karmę. Wiesz, co to jest karma?
Karma?
Use any explosive damage to give a creeper a test on in on medicine.
O Jezu. Coś tu chodzi.
Na górze.
Od, odłożę itemy i idę. Nie no, Stach.
Tepo się, to jest Enderman, to jest Enderman.
On się telepor- może teleportować do nas?
Nie żyje. Ała!
Gdzie to jest?
Bazia.
Uwaga.
Enderman jest przy jajkach.
O!
To jest głowa. No i... Jeśli naprawdę...
Dobra.
Tak to jest, jak ktoś jedzie, idzie na awka, a drugi nie wie, o co chodzi.
Ale twoje itemy są bezpieczne, chyba nic tam już nie ma. Zabiłem tego potwora.
E, oczywiście... A, znajduję Beziego i O K S-a tutaj.
O K S wziął twoje itemki, ci schowa.
E, informacja... E, c-, mam tak późniejsza, wiem. O, i kolejny Enderman. To ja umieram już. Goni mnie Enderman, goni mnie Bezi. Goniła was wszystkie całe postacie was goniły.
Już się noc robi, kurczę.
I informacja dla was, czy miałbym... E, ile mam nagrywać? Czy trzydzieści minut? Czy trzydzieści pięć? Czy krócej, czy dłużej? Zależy od was. Jak długie mają być odcinki. Ale stawiam zupełnie trzydzieści pięć minut.
No właśnie.
Ja pró-, o nie, znowu Enderman.
Help, guys! Wcho- Jestem na moście, wchodzę na most.
Yy, idę ci pomóc, biorę moją halabardę. Itemy masz w skrzynce.
Um. <laughs> Przejm... A K S? Fuck!
Tak, trochę nie wiem, co się dzieje.
O, A K S ja uratował mi dupę, ja spadłem.
Dobra, ja już sobie spawna ustawiłem. Yy, idę.
E, przecież trzeba zasnąć, trzeba, każdy musi mieć, żeby był spawn. To nie jest jeden, to nie jest jeden, jeden dwadzieścia.
W sensie jedna osoba wystarczy, że ten to... A nie, dobra.
Co?
To każdy musi.
Naprawdę to działa tak, że jak tu będziemy, to już jest?
Prawdopodobnie tak.
Ubiorę sobie co jest armor.
Mam taki pomysł. Może jedna osoba wyjdzie z serwera, dwie się prześpią i zrobią dzień. A ja pójdę szybko po wełnę wtedy.
Nie, nie wiem. Ja sprawdzę sobie farmę, jak wygląda to. Czy przypadkiem nie weszły to na kur? Jaka tu armia mnie goni? Ej, to wygląda tak, daj żarcie, daj żarcie. Dobra, trzymajcie. Zostaw rodzinkę, nie zabijaj mi kur. Słuchaj, mamy... Mogę spróbować, mam, mamy jedną fulę jajek. Ej, zrobisz drugą skrzynkę tylko dla jajek?
Możesz zrobić.
Jeszcze stworzę tabliczkę. Tylko gdzie to postawić tą skrzynkę? Na górze gdzieś? Nie.
Możesz zrobić.
Postawię przy kur. To byłby dobry plan, co nie?
Raczej tak.
A jak postawię to w wodzie, to będzie dobrze.
Nie powinna się zniszczyć.
Skrzynia na jajka.
Idę do kopalni. Muszę się...
Ostrożnie, oni się też pojawiają w kopalni.
Spokojnie.
Widzowie, żegnam was. To był piękny odcinek. Widzieliście, jak wygląda Parasite.